Siema, to ja, Fabian. To jest y, film dla Kuby i Filipa. A mówię, która już jest godzina. Jest godzina dwudziesta pierwsza. dwudziesta pierwsza w nocy. Dwa, dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa. Dwudziesta dwadzieścia dwa. I jak widzisz, trafiłem niesamowitą boń, bonię. Boni. Jest fajnie. A! Zgadnij, z czego trafiłem. Właśnie ci pokażę. Pokazuję ci już. Będziesz, będziesz ciekawy. Patrz. Legendarny. Stuknij, aby otworzyć. I tu z tego trafiłem nowy zadymiarz Boni. Strzelec wyborowy. I jest zajebiście. Kuba, Filip. To dla mnie niezwykły, niezwykły moment. I sześć Fabian jest teraźniejszości.